Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych. Zrobiliśmy akcję produkcja desek. Tu mamy w większości nacięte na to pomieszczenie. I tu też mamy po, ponacinane. Mieliśmy trochę małą zagwozdkę, jak to mocować, bo nie chcieliśmy wkrętów nabździć tutaj. I mamy takie niepozorne blaszki, które się wydawały dość liche. Takie mini, mini. Dopasowane do deski. One do deski tutaj do sześć milimetrów do, o, do tego wpustu.
Wpustu.
Tutaj to trzeba do, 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 domierzyć, do, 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 musi być to taki... Nie mieliśmy za duże wkręty, trzeba było, trzeba było wkręciki dokupić małe, bo za duże to bym tą blaszkę gniotą, wyginają, ona się taka wywija po prostu.
Ten wymiar musi być dopasowany. I to jest, później nie masz szans, po prostu jest.
I to trzyma bardzo fajnie tak naprawdę.
Bo tutaj kolejne pióro, które wchodzi, to zaciska, to powoduje, że to się wszystko zaciska.
Tak, bo tak to samo z siebie jak przykręci się, to no można się posiłować, ona się wygina. Ale jak już jest kleszczona jeszcze w drewnie, no to tu już naprawdę nie ma się co dziać.
No chances.
To w zestawie są gwoździki, ale no gwoździki to na pewno nie trzymają. Tu oczywiście startową daliśmy na wkręta, to może to jakoś zamaskujemy, ale tak naprawdę tutaj to się fajnie, fajnie trzyma. Więc lecimy z
Boazerią.
buazerią dosłownie. Tu już są deski węższe, ale dalej takie w stylu nowoczesnym, w sensie one są cięte na taki kancik, że wygląda to też fajnie. No i mówię, Paweł wkrętami po ukosie, tak jeszcze w kąt.
I ona trochę się tutaj rozszerza.
Jak za bardzo się gdzieś, jak ona gdzieś jest krzywa, odstaje trochę od tej deski, a się mocno przykręci, to ona się tak troszeczkę rozczapierza, rozczapierza, ale już wiem, o co ci chodzi.
Najpierw tamto.
Godzin, godzinka później i tutaj jest to przybite bez widocznych wkrętów. Jeszcze sufit. Dobra, tutaj w po ciemku wam nagram to, co...
Będziesz tam
Yy, no bo lampa nie współpracuje.
O czemu ciemku?
Yy, to, co powstaje w łazience. Wasyl nam zabudował tutaj ten gzymsik. Przestawiliśmy trochę lampę. Wymieniliśmy też przewód, który wcześniej wam pokazywaliśmy. Tutaj doprowadzaliśmy yy, od razu na taki, żeby od razu do leda to z, przylutować. Tu przyjdzie taka szczelna listwa LEDowa i mamy doprowadzenie zasilania z jednej i z drugiej strony. Chcielibyśmy to na jednym zrobić, ale ona jest tak ciasna, że tam w narożniku ją nie wywiniemy, więc raczej muszą być dwa osobne odcinki. To jest taka listeweczka E, cienka, która o, w ten sposób wygląda. To jest mleczne, przeźroczyste, mleczne, przepuszcza światło i taka, o, taka rynienka, to jest jeden przecinek sześć centymetra.
I tam hermetyczna idzie w środek listwa LEDowa. Pasek LEDowy hermetyczny.
Tak, to nie jest hermetyczne, bo to jest drogie hermetyczne, ale jest z kolei L E D hermetyczny i te łączenia też zrobimy tak, że będą e, zgrzane, w sensie też zabezpieczone przed wilgocią. No i tu będzie taki paseczek LEDowy, który na kafelkach, które tu będą, będzie oświetlał e, przy prysznicu mm, tą część. I chodzi o to, że tam, gdzie jest czujka, e, czujka e, obecności, ona złapie, załączy światło na gebericie, światło tutaj to LEDowe zawsze z automatu i za lustrem. E, I tutaj, gdzie są LEDy, to po prostu doprowadzona jest linka zero pół, dwa razy zero pół. I jakby zasilacz będzie, tu będzie lampa schowana i ten zasilacz będzie tutaj też na regipsie, więc będzie można zawsze wyciągnąć, jakby się LEDy spaliły i będzie można ją po prostu wymienić, odłączyć, wymienić, tak.
Odłączyć, zmienić.
Tu mamy pod tą listwę, żeby kafla można było tutaj wcisnąć, czy tam dojechać na równo. Ona jest cofnięta jeszcze dwa centymetry względem tej płyty, czyli troszeczkę dalej niż ta, żeby po prostu tu było miejsca na cokolwiek, co będzie trzeba tutaj zrobić. No i oczywiście ten sufit, tak jak wszędzie, nie jest przymocowany do e, ściany, tylko wisi sobie na suficie, e, na tych wszystkich łącznikach, e, więc on się tutaj ślizga, pracuje. No i oczywiście tutaj pójdzie tylko i wyłącznie e, uszczelniacz, akryl, ale uszczelniacz lepiej będzie pracował z tym niż e, akryl. Akryl się łatwiej będzie zrywał w razie większej pracy. Musieliśmy przestawić też trochę rekuperację, żeby było ładnie w osi tutaj w lustrze ten nawiew, żeby nie było jakiegoś tam przestawienia. E, ta rura, przed, ta przedłużka jest tutaj, Wasyl ją ładnie po, pouszczelniał jeszcze, żeby się nie wysuwała, nie było żadnych problemów z nią. Więc światło jest jedno, e, ja może zejdę z perspektywy, bo tak to nie widać. Światło jest jedno, tak zdecydowaliśmy, że jest jedno tam i drugie tu. Potem tu nad lustrem. E, tutaj czujka, grzejnik jeszcze musi się zmieścić. E, I tak to wstępnie wygląda. No i w przedpokoju nie widzieliście, jest zrobione dokładnie też to samo. Te wzmocnienia są pod grzejnik, sufit jest wyciągnięty. Nie nagrywałem, bo nie chciałem też Wasylowi przeszkadzać. Też zajęliśmy się swoją robotą i teraz widzicie już tylko efekt końcowy. Wypust pod rekuperację, dwie lampy i tutaj jest wzmocnienie pod grzejnik. Też na suficie. Więc nabiera to fajnych kształtów. Zaba- zabawy z podbitką ciąg dalszy. Wasyl nas tu wspiera. Kupiliśmy kołki. One są wbijane na klej. Obcinane.
I powstaje coś takiego na gładko. Wkręty niewidoczne, no ale wiadomo, jakaś tam różnica zawsze jest. Jak się przemaluje na biało, to, to nie powinno być to jakoś super widoczne. Także fajnie. Na pewno lepiej niż skręty. Trochę zabawy, ale to tylko przy tych dużych dechach, nie? Bo tutaj cienkie robimy na te blaszki montażowe. Co już pokazywałem. Tutaj coś takiego.
Tam napchałem wełny wszędzie.
Uuu, super. Dla akustyki. Lepiej.
Jakby ktoś na przykład chciał z garderoby podsłuchiwać kogoś z pokoju gościnnego.
<laughs> Więc tak to na razie wygląda. A tu zakręciliśmy całe pomieszczenie, bo chyba nie pokazałem. Także to fajnie trzyma. Konkretnie. Tylko będzie trzeba potem poobrabiać dookoła jeszcze yy, wszystko i, i wygląda to dobrze. Wygląda to fajnie. Tutaj wkrętami jest przykręcone, bo w okolicy to będzie grzejnik to zakrywał. Mm, więc yy, tu wkręciliśmy to wkrętami do tej belki grubszej, żeby tutaj to trzymało się nie tylko na blaszkach, ale na, na tej belce dobrze było przykręcone, że jak potem przykręcimy tutaj też desk, ten grzejnik, to będzie się to ładnie trzymało. Tam jest też deska wzmacniająca, prowadząca, ale to pokazywałem.
Będzie historii inna.
Kołe, kołeczki to, to ten, powinieneś takie kołeczki sprzedawać. Patentem.
No, no, patent zapatentował.
Kasę z tego, nie? Kupiliśmy drzwi zewnętrzne. Właśnie już je wymieniamy, żeby nie leżały gdzieś tam na przyczepie. I Paweł. Musimy poszerzyć otwór trochę.
Poszerzamy otwór.
Poszerzamy otwór, bo drzwi mają sto trzy. Otwór potrzebują na sto pięć i pół. Robimy sto sześć otwór ee, dotąd, do tego słupka, do tego węgara. To już to zostanie, już tego nie będziemy siepać. Ciąć.
Siepać.
<laughs> Ciąć.
Sławek już przywykł do wiejskiego klimatu.
Tak. Yy, no, no troszeczkę musimy poszerzyć otwór. Było sto trzy, ale to jakieś tam standardy są oczywiście, ale to jest dalej za mało, więc jedziesz pan.
Zrobiliśmy taki podeścik tymczasowy pod, pod drzwi.
Nagrałem.
Dużo się nagrało, no. Eee,
Co ty zrobiłeś?
to zabezpieczam.
Białka?
Mamy drzwi bardzo ciepłe, nie anty jakoś super włamaniowe, bo są alarmy, są inne zabezpieczenia. E, jeden z youtuberów z Hollywood, chyba oni tak się nazywają, polecał ten, tą firmę Splendor, ona jest w marketach. Niedrogie drzwi, a bardzo ciepłe, bardzo dobre parametry. A nie ma w instrukcji, jak to ściągnąć?
Daj wkrętarkę tam za tobą. Masz to w Nie porysaj drzwi. Please.
Czemu tylko tyle wkrętów? Robi, ale generalnie poszło wszystko chyba sprawnie. Ten dół musimy jeszcze ogarnąć i górę. Tam wełnę wepchamy i deską na razie zaślepimy. Jakoś. Teraz pomyślę jak. Yy, albo deską na razie, bo tu nie jest ciepło, nie jest zimno jeszcze aż tak, więc na razie tylko tym. Potem oczywiście uszczelniaczem to obleci, odlecimy.
Woodchink. Skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu balejdetale kropka pl łamane na Woodchink.
A górę tutaj jakieś takie podkłady też musimy porobić, żeby ten próg się nie uginał. Yy, uszczelnić to styropianem i pianką, a potem będzie obróbka taka blacharska od spodu. Ściągnęliśmy drzwi. Ten próg, który zaraz pokażę z tamtej strony. O, tu musimy zakryć, bo niestety pies tutaj lata i e, Jack i już wdepnął dwa razy. Próg, który jest, może ja pokażę z zewnątrz, z tamtej strony. To na razie zakryjemy, a to sobie będzie schło, jak już pojedziemy. E, albo nie pokażę, bo muszę pokazać wam. Drzwi oblepiliśmy, żeby od uszkodzeń je troszeczkę zabezpieczyć. I tak, od dołu leci prawie na styk wsadzona belka drewniana. E, tutaj pod lis, pod próg, który trochę nagięliśmy, jest doprowadzony uszczelniacz, żeby tamto uszczelnić to połączenie.
Dół tego też jest obrobiony, no i jedziemy oczywiście dookoła też. I tutaj jak są te yy, węgarki tak zwane, to te też tutaj te łączenia zamykam, bo to no nie jest jakoś tam super yy, szczelnie nakładane. Więc yy, tu oczywiście docelowo to drewno będzie zakryte yy, jakąś tam blachą, w zależności od tego, co tu się będzie działo, jeśli chodzi o, yy, o ten podest tutaj. Pokażę wam z perspektywy ten podest tu. Na razie są palety dwie dane. Yy, więc yy, jako podest i tu jakiś jeszcze stopień zrobimy na czas budowy. Chodzi o to też, żeby te drzwi nie na wietrze nie uciekły, więc tu jakąś blokadę dzisiaj też zastosuję. Ale najpierw pouszczelniam te drzwi dookoła. No i ja już górę zacząłem uszczelniać. Dół też już częściowo, chociaż to muszę, widzę, popoprawiać jeszcze, bo nie podochodziło. I górą tutaj zamykam tam wełnę, wepchałem dość luźno, żeby jak sobie jeszcze to dosiądzie, to żeby to docisnęło. Z drugiej strony mamy deskę, ale to jest pierwsza już ta izolacja już yy, będzie tutaj dana, więc nie będzie już tutaj to przewiewać. I tak naprawdę tyle. To jak uszczelniam, yy, to już widzieliście, widzieliście już na, yy, na, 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 na etapie okien. Jak były montowane okna, to po oknach pokazałem wam jeszcze, jak, jak one są obrabiane, więc tutaj tak naprawdę się nic nie zmienia. Ta sama jest zasada, więc właściwie nie ma co, nie ma co pokazywać. Ale drzwi nas nastroiły bardzo fajnie, tak motywacyjnie, bo to też dużo zmieniło. I no i coś się tam zmienia, nie? No, jakieś drobne przeróbki robimy. Paweł tam gniazdko gdzieś w łazience przerzu- przerzuca niżej, bo lustro przyjdzie okrągłe, duże, metrowe chyba.
Metr dziesięć.
Metr dziesięć. Się okazuje, że te gniazdka jednak są trochę za nisko, więc jeszcze póki kafli nie ma, za wysoko.
Za wysoko.
Jeszcze póki kafli nie ma, to po prostu będą e, będzie, można to przenieść niżej, żeby to pasowało. E, a tak co? No tutaj potem przyjdą oczywiście opaski wokół okien, nie? Tam tutaj zresztą dla przypomnienia ci z was, którzy nie chcą sobie gdzieś tam patrzeć wcześniej, później do tych filmów, to o,
Woodchink. Skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu balej detale kropka p l łamane na Woodchink.
to i ta twarda guma z tego uszczelniacza jest zrobiona i to jest fajne, ciepłe, bo mieszkanie, dom teraz, mimo że temperatura już nocami spada nisko, to jest dalej osiemnaście stopni bez grzania, tu nie ma grzejników, więc, więc jest, więc jest cieplutko dalej.
Uszczelka, szczelna uszczelka.
Więc rokuje to, że to będzie bardzo szcz-
No i kilka osób już było zdziwionych, czy my grzejemy czymś.
Tak, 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 więc pierwsze efekty y, tych naszych prac, tych pierdół, tam uszczelnień w każdych miejscach e, już daje efekty.
A grzejniki może będziemy wieszać gdzieś za może dwa trzy tygodnie jakoś, pi razy drzwi.
Pomogą nam
Możliwe, że też będziemy ten...
odcinek nagrywać.
Grzejniki też będziemy, no będziemy na pewno nagrywać, ale grzejniki może będziemy też e, gdzieś tam może dystrybuować. Myślimy o tym, ale zobaczymy jeszcze, czy to wyjdzie. Czy będziemy jakby w tym uczestniczyć, bo jak się spiszą, będą fajne, to dobre produkty faj-, warto jest polecać, robić, sprzedawać, tak, bo to się na tym dobrze pracuje.
Polecać. Sprzedawać.
Nie ma reklamacji, nie ma problemów. Zresztą tak jak właśnie z uszczelniaczem. Działamy.
A my potrzebujemy
Produkt działa fajnie i, i się też fajnie robi przy okazji. No i drzwi generalnie zamontowane. Zrobiliśmy taki podeścik tymczasowy, pewnie on do wiosny aż będzie sobie czekał, zanim tu teren wokół będziemy robić, nie szybciej, bo to trzeba odwodnienia, kombinacje. Więc e, pewnie jeszcze opaski oczywiście przyjdą do tego czasu, ale wcześniej, ale, ale tak generalnie drzwi z firmy Splendor, z marketu dużego nie będę reklamował. Bardzo fajne, szyba tak fajnie wpuszczona, ciepłe, zero siedem, przenikalność, także na fajnym poziomie. E, trochę, oczywiście nie są to antywłamaniowe, e, nie ma, są bolce i jest to wystarczający poziom, ale tak naprawdę szyby można zbić, też się przez nie dostać. No i to się trochę rysuje, więc to będzie na pewno wymieniane też na te wkładki antyprzewierceniowe, takie rozety konkretniejsze, bo to, to jest taka klamka e, byle jaka. Jeszcze nie wiem, o co chodzi, że jak się lekko zamknie, to one o, tak się ruszają, a dopiero jak je się dobije, to dopiero te wtedy trzymają. Ale, ale generalnie jak za tą cenę, e, to bardzo fajne drzwi. Tutaj takie lustro odbija, oczywiście jak się światło świeci, to widać. Mm, ale tam można jeszcze jakąś jedną folię, jakby ktoś chciał do nakleić, żeby to było mniej widać, ale uważam, że e, zobaczcie tutaj na wprost jest dokładnie budynek gospodarczy, także tutaj za dużo nie będzie widać. Z tego przestrzału, jakby ktoś chciał, nie wiem, patrzeć, to co on tutaj zobaczy, także naprawdę, więc dlatego stwierdziliśmy, że ta szybka jest tutaj fajna i one, te drzwi tam, no, zrobiły dużo motywacyjnie, więc yy, że coś się porządnie dużego zmieniło i wygląda fajnie, więc tak to, tak to, tak to. Z tej strony jest zabezpieczone na czas budowy, tak żeby też się tak łatwo nie obiły. Yy, I powinno się to nie, nie powinno się to jakoś super uszkodzić podczas tej prac dalszych. Także super, jak dla mnie super. Tak to wygląda chwilę przed ściąganiem kurzu.
Wyodkurzane wszystko. Yy, wyciągnięte pyły, góra-dół. Z dwa razy było odkurzane. Taką żyrafą wynajętą. Nie nagrałem wam, tak? Poles, ja nie nagrałem chyba. Żyrafą jak Wasyl robi. Ja nic tu nie nagrywam. Sorry, no jest taka żyrafa długa, na, podłączana też z odkurzaczem. Ona ma średnicę dwadzieścia chyba dwa i pół. Jak dobrze patrzę, ten papieru ściernego. I ona normalnie gdzieś tam drga i pomaga to i to zeszlifować. To jest też wstępnie już obsikane, ale widzę, że dalej się sypie jeszcze. Eee, I co? I jest coś pościągane, wyodkurzane, obsikane, jeszcze się pyli. Pewnie jeszcze będziemy przecież przed gruntowaniem pewnie zaraz obsikiwać. Eee, ale drewienko już jest pierwszy raz pomalowane na e, kolor docelowy. Mm, bielone.
Bielone raz.
Tutaj widać różnicę. Paweł właśnie maluje. O, słup. Maluje, tylko kurtki nie zabaw sobie. Dobra. Yy, słup jest malowany. Też na biało. Bielone. No tutaj widać różnicę po pierwszym malowaniu. Eee, patentem Wasyla to przykładamy sobie tutaj od spodu, żeby ściany nie zababrać. Mm, im podmalowywujemy. Zaczynamy od tego, bo żeby drewno nie, tego mm, gruntu nie nie wciągnął, nie, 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 no nie pochlapać gruntem po prostu drewno. Więc pomalujemy na dwa razy deski i dopiero jak deski będą pomalowane dwa razy, to mm, będziemy gruntować ściany i je malować. Tutaj Wasyl też podpowiada, żeby... O, tu jest już też ładnie na raz pomalowane. Drugi raz będzie jeszcze, mm, jeszcze bardziej biało. Tutaj nie wiem, czy to na kamerze widać. Zaraz zobaczę. Ta deska jest pomalowana dwa razy, to jest raz. Więc różnica jest jeszcze znacząca. Mm, tu pewnie mówię, w kamerze tego nie widać, ale różnica jest dość istotna.
Posiadasz dom z bali lub planujesz budowę? Odwiedź naszą stronę balejdetale kropka pl łamane przez sklep. Znajdziesz tam między innymi pomoce do planowania budowy domu z bali, uszczelniacze, środki zabezpieczające drewno i wiele innych. Zapraszam, Sławek Witif. I tak, malujemy hydrolazurą dostępną od nas. Hemaru, tak. Biały dwieście procent pigmentu. To jest maksymalnie, co można pigmentu wrzucić. Z różnych względów. Ja nie pamiętam, co tam Przemek mówił. Z jakich względów nie można więcej pasty pigmentowej wrzucić?
No bo na tą ilość farby to jest maks, to nie jest maksymalna, prawie maksymalna ilość pasty pigmentowej.
Tam, żeby coś tam się nie działo, tak? Ale nie pamiętam jakby co.
No żeby była, jakby cały czas zachowało wszystkie swoje wartości yy, ochronne.
Tak, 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 tak. Tu też jest już naraz pomalowane drewienko na, na biało i, i tak naprawdę teraz malujemy to drugi raz, gruntujemy i Wasyl nam podpowiada, żeby pomalować ściany ee, regipsowe raz i drugi raz dopiero po, e, po panelach, ale przed listwami. Że jeszcze jakieś obicia, jakieś poprawki, coś tam, żeby tą drugą warstwę już nałożyć później.
Jak, jak, jak?
Także na razie tyle. Tu mamy jaką maskownicę i zaraz ją też pomalujemy i, i tak naprawdę tyle, także się dzieje. Mogę wam dół jeszcze pokazać. Zaraz ci Paweł wyjaśnię, nie będę tutaj przy kamerze mówił. Tu też sporo gratów powychodziło. Jest wyodkurzane. Eee, Wasyl już zrobił na sufitach yy, grunt. Yy, jeden do trzech chyba Wasyl, prawda?
Tak, tak.
Grunt do z farbą. Okej, okej. Czyli w sumie jest rozcieńczony jeden do jeden grunt, tylko na to wchodzi trochę farby, jedna trzecia i dwie trzecie wody.
Tak. Trochę farby. Tak.
Żeby troszkę to ją rozcieńczyć, tak jak tam też, bo to jest unigrunt, więc on jest chyba, z tego co tam nam w markecie ktoś powiedział, że zbyt twardy, żeby dawać taki koncentrat, więc jest to konieczne, żeby go rozcieńczyć, żeby to było potem się nie, nie łuszczyła chociażby farba. Więc działamy, działamy. E, gruntowanko, e, słupy też tu trochę ogarnęliśmy, e, przeszlifowaliśmy, tutaj ten się trochę pokrzywił, trzeba było go ten przy okazji uszkodziłem Wasyla pracę. <laughs> Trzeba było, trzeba było to troszkę po, po, połatać i potem to zaszlifować, jak to wyschnie. Mm. No i oczywiście tutaj te takie wykończeniowe tematy to będziemy robić już na koniec.
Także w tym momencie idziemy malować drewno na górze. Tutaj chyba zostawimy to na zagruntowane tylko, bo tu w większości idą meble, potem jakieś szyba, coś tam, także tej ściany w ogóle nie będzie widać, więc malować jej nie ma, nie ma sensu. Po meblach najwyżej gdzieś tam coś domalujemy jeszcze, będziemy patrzeć co tutaj, jak to powykańczać. Bo jeszcze nie wiemy do końca dokąd meble będą, w jakiej wysokości, więc... Także no... Jak się czasem przywiesza dziwnie. Dobra, kończymy malować deseczki na drugi raz. Tak wyglądają te, o, po wkrętach miejsca. Bardzo ładnie. Mi się bardzo podoba.
Czemu ty pobrudziłeś?
<laughs> Że dotknąłem.
Odkąd dokąd?
Ja dojeżdżam tak o gdzieś dotąd mniej więcej. Tutaj na razie są takie rzeczy, że no jak malować, to myślę, że to aż tak wielkie, wielkich rzeczy nie trzeba pokazywać, aczkolwiek
Myślę, że my też może jakieś błędy popełniamy.
no tak, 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 no też no to, jak już praktyka tej budowy pokazała, nie jesteśmy nieomylni. Trochę wpadek się zdarzyło, ale wszystko generalnie wyszło, wychodzi bardzo fajnie. Tu dookoła też pary wszystkie powyrabiać, tutaj pod spodem, po malowaniu już. Nie chcemy tu żadnych listew dawać, ale jednak będzie jeszcze dziergania z uszczelniaczem chwil zabawy, bo tu, tam, siam. Tych metrów jeszcze jest trochę do objechania. Bo postawiliśmy oczywiście na uszczelniacz, na brak listew, na taki nowocześniejszy wygląd.
Oczywiście łódki.
<laughs> To nie tylko dlatego, że dystrybuujemy, ale cały czas powtarzam, że on po prostu trzyma i jest dobry. Zresztą Woodchink powstał z potrzeby klientów.
Domu z bali.
Nie mieliśmy w planach robić takich rzeczy w Balej Detale w pierwotnym zamyśle. No, ale rynek zweryfikował potrzeby i bardziej. A że produkt znany na rynku bardzo długo, sprawdzony, każdy wie, że, że działa i, i się już nie wraca do tematu, a listwy się rozjeżdżają. Czy tam w przypadku uszczelnienia domu też uszczelnia się raz i zapomina o temacie, jeśli jest potrzeba. Skończymy na drugi raz.
I to będzie tyle. I trochę lampek pomontujemy, żeby może coś na jakimś, jakiś obiekt tutaj z, na przedłużaczu włączyć, żeby coś się zapaliło.
Jakiś obiekt.
Jeżeli tu jesteś, zapewne podoba Ci się nasz projekt. Wesprzyj nasze starania, zostawiając łapkę w górę przy tym filmie czy komentarz. Po zakończeniu poszczególnych etapów budowy zrobię dla Was odcinek z odpowiedziami na Wasze pytania właśnie z komentarzy. Nie zapomnij także zasubskrybować nasz kanał. Z góry dzięki! Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o z Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych.